Say the children's hospitals, they have for, uh, you know, some guys clown clown as a, as a way of, of, of uh, get, making the kids feel great.
Humor jest czasem wykorzystywany w szpitalach pediatrycznych, żeby dzieci lepiej się poczuły.
So do you think it's likely in the short term that we have a minister of humour for right across the board?
Jak myślisz, czy możliwe, że będziemy mieli ministra śmiechu?
We've got a couple of them in our government, haven't we?
Chyba mamy już kilku.
<laughs> I couldn't resist that one.
Nie mogłem się powstrzymać.
Sorry. But it's, yeah, I, I know what you're talking about. It's really, really good idea.
Ale wiem, co masz na myśli. To dobry pomysł.
Well, I mean, you know, just along the lines that uh, when I, I caught up with the show with the uh, background Graham Chapman gang, Monty Python.
Ostatnio przy okazji oglądania odcinków Monty Pythona zdałem sobie sprawę,
Yeah.
And uh, I guess I, I think medically, I hope someone correct me if I'm wrong, when we laugh, we get
że z medycznego punktu widzenia, proszę mnie poprawić, jeśli się mylę, ale zdaje się, że śmiech wyzwala endorfiny, a to nam służy.
Absolutely, yes.
Zdecydowanie, i to nie tylko endorfiny.
Not only endorphins, that is a secret of my good health.
To zresztą tajemnica mojego zdrowia.
I said this before, but if you if you laugh, not only do endorphins get released into your bloodstream, which is nature's painkillers and increases your immune uh, system's response, but also when you laugh, your arteries and other blood vessels expand, which means if you're overweight, well, I'm only a little bit,
Kiedy się śmiejemy, to nie tylko endorfiny uwalniają się do krwiobiegu, działając jak naturalny lek przeciwbólowy i wzmacniając system odpornościowy, ale też rozszerzają się naczynia krwionośne. I jeśli ma się nadwagę, ja chyba trochę mam,
you need to laugh a lot, because if you laugh a lot like I do, you've got such big, wide blood vessels that all the guts can go through, and you never get heart attacks or strokes.
trzeba się dużo śmiać, bo wtedy ma się tak szerokie arterie, że wszystko przez nie przelatuje i nie ma się problemu z zawałami i wylewami.
But if you're overweight and miserable, then you're in big trouble, you're gonna die.
A jeśli ktoś ma nadwagę i jest smutny, to ma kłopot, bo może umrzeć.
So anyone overweight here, laugh a lot, expanding your blood vessels, so you never get clogged.
Więc do wszystkich z nadwagą. Śmiejcie się i rozszerzajcie naczynia krwionośne, żeby się nie zatkały.
So you've got two ways of dealing with it.
Są na to dwa sposoby.
You know, just eat nice, eat good food, which is boring,
Zdrowe odżywianie, ale to jest nudne.
or laugh a lot, and then you can eat whatever you like, and you've got plenty of space to go through.
Albo dużo śmiechu, bo wtedy możecie jeść, co chcecie, a wszystko i tak przeleci przez wasze naczynia krwionośne.
<laughs> I'm gonna get into trouble for that.
Będę miał kłopoty przez to, co teraz mówię.
Probably get sued by someone having a heart attack on the way back home after visiting McDonald's.
Ktoś mnie pozwie za to, że wracając z tego spotkania miał atak serca po wizycie w McDonaldzie.
But it's true, you know, that laughter, that happiness, it does cure people.
Ale to prawda. Śmiech i radość uzdrawiają.
So care for yourself, care for others, care for life.
Więc troszczcie się o innych, o siebie, o życie.
The pain in life, disappointments, you can't control those.
Ból w życiu, rozczarowania, tego nie możemy kontrolować.
You can control your reaction.
Możemy kontrolować nasze reakcje i zawsze możemy się śmiać.
You can always laugh. You can always have fun, no matter what's happening.
Zawsze możesz się bawić, nieważne co się dzieje.
People tell me, even in Auschwitz, in some of these places that people who are about to face the gas chamber, they did tell jokes together.
Ktoś mi kiedyś powiedział, że nawet w Auschwitz ludzie, którzy mieli iść do komory gazowej, czasami opowiadali sobie dowcipy.
And somebody actually told me that in Oklahoma, I remember now, the last person who faced the electric chair in Oklahoma, he was interviewed the day before by the newspaper, and his name happened to be Mister French.
Słyszałem też, że ostatnia osoba w Oklahomie, która została skazana na krzesło elektryczne, udzieliła wywiadu dzień przed egzekucją. Ten człowiek miał na nazwisko French i powiedział dziennikarzowi, żeby zatytułował artykuł o nim French Fries.
And he told the newspaper to put the headlines the next day, French fries.
Fries smażyć, French fries frytki lub French się smaży.
That's a true story.
To prawdziwa historia.
I didn't make that up.
Nie wymyśliłem tego. Ten facet naprawdę tak powiedział.
The guy said So even someone about to die can crack a joke.
Ktoś zaraz umrze, a wciąż opowiada kawały.
That's my sort of guy.
Swój człowiek.
Okay, look, thank you for listening today.
Dziękuję za uwagę.
So hopefully you enjoyed it.
Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście i że to spotkanie było pożyteczne.
Not just for fun, also got something useful out today.
Teraz wyraźmy szacunek Buddzie, Dhammie i Sandze.
So now we can pay respects to Buddha, Dhamma, Sangha.
Czytał Mieszko Mołczyński.